Witajcie na kanale Edinburger. Dziś lecimy do Lizbony. Do Portugalii planowaliśmy przyjechać już dawno temu, ale jakoś tak nie było okazji. Wreszcie się zebraliśmy i znaleźliśmy lot Ryanairem. Ja nazywam się Marcin, już jesteśmy w Portugalii. Hello gorgeous. O, jak mnie tu komplementują. Już z lotniska wsiedliśmy do metra, żeby dojechać do naszego mieszkania. Apartament mieliśmy w połowie drogi między lotniskiem a Starym Miastem. Pomyśleliśmy, że jest to super lokalizacja, żeby mieć blisko wszędzie. Bilety na metro kupiliśmy na stacji, to najtańsza opcja, żeby dojechać do centrum. Lizbońskie metro to pięćdziesiąt pięć stacji na czterech liniach, które się przecinają, więc tak naprawdę możecie dojechać wszędzie, przesiadając się maksymalnie jeden raz. Później poruszyliśmy się już tylko Uberami, była nas czwórka i to była tańsza opcja niż bilety oddzielne dla wszystkich. Nasze mieszkanie było w okolicach Vila Candida Santa Cruz i szczerze mówiąc, jak dotarliśmy tam po dwudziestej trzeciej, to nie było zbyt wiele opcji, jeśli chodzi o restaurację. Naprawdę chcieliśmy zjeść coś lokalnego, ale jedynym przyzwoitym miejscem w okolicy była tylko włoska knajpka. No i tam wylądowaliśmy. Następnego dnia z samego rana wstaliśmy na kawę i znaleźliśmy fajne miejsce przy naszym mieszkaniu. Zamówiliśmy croissanty z nutellą, kawę i sok. Lizbona to kultowy tramwaj dwadzieścia osiem. Wsiadamy do niego i jedziemy, a ja wam w międzyczasie opowiem, jak najlepiej z niego skorzystać. Tramwaj, który kursuje z Martim Moniz, przejeżdża przez popularne turystyczne miejscówki i kończy trasę przy cmentarzu Prazeres. Czytałem, że ten tramwaj jest oblegany przez turystów, więc słuchajcie, my rano wzięliśmy Ubera, pojechaliśmy na końcową stację i wsiedliśmy właśnie tam. Z tej strony miasta tramwaj był praktycznie bez turystów, więc to jest dobra opcja, jeśli chcecie mieć miejsce siedzące przy oknie, by podziwiać miasto. Nas zaskoczył lekki deszcz, ale gdy już dojechaliśmy w okolice, to pogoda była super.
Wysiedliśmy na tym przystanku przy punkcie widokowym. Zobaczcie, stąd jest przepiękny widok.
No ładnie taka.
Później jeszcze cofnęliśmy się w kierunku kościoła Świętej Łucji, no i dalej spacerowaliśmy sobie po starówce.
Tak.
Popatrzcie.
Wiele osób myśli, że to już jest ocean, ale nie, to jest rzeka.
Te kafelki są znakiem rozpoznawczym Portugalii. Płytki azulejos, mam nadzieję, że wymawiam to dobrze, bo o nich mowa, to cienkie płytki ceramiczne, pokryte błyszczącym i nieprzepuszczalnym szkliwem. To jest jedno z charakterystycznych rzeczy, które znajdziecie w Lizbonie, czy też Porto, czy w innych portugalskich miastach.
Lizbona jest tak położona, że spacer po niej to nieustanne schodzenie i wspinanie się. Jest tu wiele sklepów z pamiątkami, lecz w większości jest to niestety chińskie badziewie. Nasza pamiątka to taki talerzyk, który kupiliśmy w dzielnicy Alfama. Kosztował dwanaście euro, ale wygląda super. Żeby schronić się przed kropiącym deszczem, zeszliśmy też na szybką kawę do restauracji. Chodziliśmy sobie po wąskich uliczkach. Są tu bary z tradycyjną muzyką fado, ale w czasie lunchu były oczywiście zamknięte. Podziwialiśmy również zmieniającą się architekturę i zabudowę.
O, jak ja. Jajka.
Tu już dotarliśmy do placu handlowego, jednego z najbardziej charakterystycznych miejsc w Lizbonie. Później poszliśmy wzdłuż wybrzeża. Byliśmy w okolicach dworca kolejowego i portu. Niedaleko też znaleźliśmy restaurację, gdzie co prawda kusiły nas owoce morza, ale zamówiliśmy głównie steki i filety z kurczaka oraz przystawki, w tym oliwki. Restauracja ma bardzo fajny klimat i przystępne ceny. Ogólnie z takich wakacyjnych krajów europejskich Portugalia jest jednym z tańszych, także można tu w miarę przyzwoicie zjeść, nie wydając fortuny.
Wyszliśmy dalej nad wodę. Ta portowa część, po której szliśmy, była taka bardziej industrialna, ale uparliśmy się, by dojść pod ten imponujący czerwony most. Trochę bez sensu, bo można było tam dojechać. Ogólnie od centrum do Belém jest w linii prostej około dziesięć kilometrów. Nie wiem, co nam przyszło do głowy, żeby zamiast pojechać, postanowić iść. Może wino z restauracji już nam zaszumiało w głowie. W połowie drogi był ten most. Tam jest umiejscowiona marina i mnóstwo knajpek. Miejsce nie było zbytnio zatłoczone. Myślę, że wieczorem, gdy most jest podświetlony, jest tu pełno ludzi. Stąd już wzięliśmy Ubera, bo mieliśmy jeszcze z pięć kilometrów do Belém Tower. Wieża była swego czasu więzieniem, gdzie przebywał nasz polski generał Józef Bem.
Idąc w kierunku wschodnim, mijamy takie budki z fast foodami i docieramy do pomnika ojców odkrywców. Stylizowana galera wypływa w morze ze znakomitymi gośćmi na pokładzie. Są tam bohaterowie portugalskich ekspansji zamorskich i kultury tamtych czasów. Vasco da Gama, Magellan oraz wielu innych sławnych Portugalczyków, żeglarzy, nawigatorów, kartografów, wojowników, ewangelizatorów, kronikarzy i artystów. Dalej szliśmy przez pięknie zadbany i zielony ogród, by przejść obok zabytkowego szesnastowiecznego klasztoru Hieronimów, gdzie wymyślono pasteis de nata. Te tradycyjne kremowe babeczki są flagowym produktem kulinarnym Portugalii. Znajdziecie je w każdej tutejszej cukierni czy kawiarni, jednak te oryginalne są jedynie właśnie tu, w Belém. Ogromna kolejka chętnych do ich spróbowania może trochę odstraszać, lecz tuż obok można je kupić na wynos i tak też zrobiliśmy. Te babeczki są karmelizowane na górze, można też je posypać cynamonem i brązowym cukrem. Myślę, że warto przyjechać tu specjalnie po to, by ich spróbować. W kawiarni można również kupić oryginalny merch czy inne produkty, takie jak nalewki, wina, obrusy czy koszulki.
Ale oni tutaj chyba nie sprzedają wiśniówki, tylko te paszteciki. Przemek, może chcesz jakiś kwiat?
Teraz czekamy już na Ubera. Wróciliśmy do naszego apartamentu, ogarnęliśmy się i ruszyliśmy, by zobaczyć zachód słońca z jednego z wielu punktów widokowych w Lizbonie.
Punkty widokowe są wyraźnie oznaczone, także łatwo tam trafić.
No
Niech ten widok przemówi sam za siebie. Bardzo ładny zachód słońca. Ja ogólnie lubię zachody słońca. Jakbyście mogli napisać mi w komentarzu, gdzie widzieliście najlepszy zachód, to chętnie przeczytam i się odniosę. Zaczęło się ściemniać, więc ruszyliśmy w stronę Bairro Alto, najbardziej imprezowej okolicy w Lizbonie. Przechodziliśmy przez sklep z sardynkami, jednak nie był to zwykły sklep.
Ale to naprawdę są sardynki.
Pomysł typowy pod turystów.
To naprawdę są sardynki.
Sardynki w różnych opakowaniach, posegregowane rocznikowo, także możecie sobie kupić sardynki w takim opakowaniu. No można, ale po co? Szliśmy dalej i spróbowaliśmy bardzo słodkiej lizbońskiej wiśniówki, która jest serwowana w małych kieliszkach, jak do szotów, do tego z nasączonymi alkoholem wiśniami. Później już ruszyliśmy do samego Bairro Alto. Jest to duża selekcja klubów i barów z różną muzyką. Trochę tam przypadliśmy, wracając zahaczając o Pink Street, kolejne miejsce do imprezowania w Lizbonie.
No powiem szczerze, czas wracać spać. Ostatni dzień spędziliśmy zaglądając w okolice Oceanarium i hali Altice Arena. To tam odbyła się między innymi Eurowizja w dwa tysiące siedemnastym roku. Obok jest całkiem spore centrum handlowe, które nazywa się Vasco da Gama. Tam wypiliśmy kawę, zjedliśmy takie portugalskie pain au chocolat oraz wypiliśmy świeży sok. Ogólnie to ta kawiarnia to taki chyba tutejszy Orlen, bo logo tej kafejki widziałem także na stacjach benzynowych. Stąd pojechaliśmy już do Porto, ale o tym to już zupełnie innym razem. Dziękuję, jeśli wytrwaliście do końca, to dajcie łapkę w górę. No i może też suba, bo was to nie kosztuje, a mi pomaga się rozwijać. Dzięki i do następnego razu.